O! To jest tygiel i to jest to. Pięknie. Bum, bum, bum.
Ponoć wiesz, gdzie szukać Surtra.
Tak, poznałem sekrety jego ołtarza, gdy byłem w Muspelheimie z Torem.
Z Torem?
Nie martw się, nie widział, jak tam wchodziłem.
Nie o to się martwię.
Słuchaj, Surtra trzeba będzie przekonać, by połączył się z żoną, Sinmarą.
Połączył się?
No, gdy się ze sobą yy, złączą, stworzą wielkiego potwora, który zniszczy Asgard.
O rany.
To będzie dobre.
Wybaczcie. Mam pewne wątpliwości co do pertraktacji z Hresvelg w Helheimie. Podejrzewam, że mogłaby dać się przekonać komuś spośród e, umarłych. Mimirze, jesteś tam potrzebny.
Nagle śmierć to zaleta? Cóż, ci dwaj powinni sobie beze mnie poradzić. Bracie, mógłbyś?
Dobrze.
Dziękuję. Spotkamy się niedługo.
Hej, chyba widzę w oddali kuźnię Surtra.
Zdrajca. Nie, ja tu muszę mieć topór, kurde, powiem wam. Nie mogę mieć niczego innego.
Żona Surtra. Gdzie jest?
Chyba w Niflheimie. Jeśli ruszymy w stronę tej wieży, mamy szansę ujrzeć kuźnię.
Okej. Elegancko.
Uwaga! Odsuń się! Ciekawe, czy nie poznali przepowiedni i nie zaszyli się w swoich światach, by ją powstrzymać.
To zrozumiałe.
Oby zrozumieli, czemu musi dojść do Ragnaroku.
Hm. Boski popiół. Plus tysiąc. Nice. Uuu.
Patrz, tam! Zmieniam!
Oberwałeś mi ciosem! Ostrożnie! Jarfa!
Moje ataki go nie ranią!
Kuźnia chyba jest za tym wodospadem lawy.
Skąd wiesz?
Przeczucie. Kiedy byłem tu wcześniej, zdążyłem się tu trochę zorientować.
Hm. Zorientować, powiadasz. Tu nic nie ma, tutaj. Dun, dun, dun.
Musimy być gotowi na Surtra, w razie gdyby odmówił pomocy.
Gotowi?
Według przepowiedni on i Sinmara połączą się, ale kto wie, czy będą z tego zadowoleni.
Chcesz zmusić te przedwieczne istoty do posłuszeństwa?
No, nie wiem. Bez nich nie wygramy wojny, nie? Musimy być blisko. Już słyszę kuźnię.
Dzień dobry. Eee, dobra, i co my tu mamy? Tu mamy aż dwa? Hmm.
Auka! Auka!
Tak to średnio bym powiedział, średnio. Hmm.
Auka!
To jest jedno. Jedno don. Jedno don. Właśnie. Jakby tutaj byłoby? Musimy tutaj coś zrobić z tym, dobra.
Auka!
Nie, to tak się nie da, dobra. Tak się nie da. Tu jeszcze pomyślimy, jak to zrobić.
Przed nami. Bądź gotów.
To fantom! Auka! Uderz kiedy świeci! Mamy szansę! Źródła! Mamy szansę!
Auka!
O, siema, siema Archie. Co tak słabo? Jak? To ty słabo. My dear friend, I will start here. I want to ca I want to catch one Amer American stream at nine p m No worries, no worries. <laughs> Go ahead. <laughs> Co tak słabo, kurde panie? Co? Ja ci dam, kurde, słabo.
Palić się! Ale pewnie jesteś tego świadomy. Dej teraz, szybko! Wielfa! Jedno z runicznych źródeł musi być schowane. Liche te kolumny! Może tam jest źródło?
Ja, gnido. Kompresja. Puf.
O! Nieźle.
A co, Archie, ty przyszedłeś już? Że mówisz, że tak słabo?
Się spociłem.
<laughs>
Znajdźmy Surtra.
Hmm, dobra. Wichura i Waldiego. O, tego w ogóle nie używałem. A, tu byłeś storem. O, panie, to jeszcze daleka droga przed tobą. Kek, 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 kek. Jeszcze, panie, daleka droga przed panem. Ja mam szósty poziom. Kek, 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 kek. Kek, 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 kek. A, a.
Auka! Strzały pieczęci tu nie pomogą.
No ci dam, nie pomogę, gnido jedno. Dobra.
Nie.
Auka!
Nie. Też nie. Nie. Ajajajajaj. Z czego się lejesz? A? Z czego się lejesz, gnido jedno?
Strzały pieczęci tu nie pomogą.
Nie, z czego pieczęci to nie pomogą. Dobrze, dobrze. Trzeba jeszcze z jakiejś innej strony to zrobić. Na przykład tutaj z tej.
Auka!
Nie. Też nie.
Strzały pieczęci tu nie pomogą.
Jest to największa? A, dobra, tu jeszcze później wrócimy. Pokombinujemy. Wpadniesz jutro? Czemu wpadniesz jutro? A, może ogarnę? Ale co ogarnę? <laughs> Co mam ogarnąć? <laughs> Jak ja tu grę kończę, panie.
To musi być on.
Zapytajmy.
Ech, no spokojnie. Bo i tak tam to jest drugie, jeszcze trzecia będzie mi potrzebne, więc trzecia jeszcze gdzieś jest ukryta. Tak będę kminił. I tak będę kminił jeszcze. Więc na spokojnie.
Halo? Surt? To albo nie on, albo nas ignoruje. Chodźmy. Cześć.
Szukamy ognistego giganta.
Odejdźcie.
Co to było? Hej, to nie było!
Czeka nas walka!
Palisz się! Ale pewnie jesteś tego świadomy. Jeden?
Skup się! Jest strażnikiem tego świata! Ma prawo go bronić!
<laughs> Mówisz, że sobie zamieniłeś coś? <laughs>
Prawej! Granat ogłuszony! Masz okazję!
Dawaj. Co? Okej. Okej. Dobrze, zarezik poszedł.
Atak z lewej strony!
Ostatni przeciwnik!
No, jeśli to naprawdę Surtr, to ma się z czym.
Wiesz, to nie ja się mordowałem z bibliotekarką dwie godziny.
Potrzebujemy go.
Archie, także mi nie wypominaj, że tak słabo. Hmm. Jak sam robisz słabo.
Nie pomogę wam.
Kim jesteś?
Tym, kogo szukasz. Albo jego cieniem.
Czemu nie pomożesz?
No bo nie chcę.
Wyjaśnij.
Zginiemy.
Jasne. Tak jakbyś w ogóle miał tyle powodów do życia.
Nie ja. Ona.
Jaki to wszystko ma sens? Rozdzieliłeś się z Sinmarą, żeby tak tu czekać sobie na śmierć? Gdybyś do niej dołączył, bylibyście razem.
Jesteśmy razem.
Mam jej serce, a ona moje. To niewiele, ale wystarczy.
Przecież wy nawet...
Kochałeś kiedyś kogoś? Miłe uczucie.
Więc Odyn zwycięży. I wszystkie światy poza Asgardem upadną.
Tak, musi zginąć. To prawda. Ale zamierzam chronić ją tak zaciekle, jak ty chronisz jego. Przykro mi.
Chodź.
Chwila. Te ostrza. Mogę zerknąć?
Uuu.
Hmm. Wyraźnie płonie w nich pierwotny ogień.
Nie pochodzą z tych ziem.
Nieważne. Hmm. Tak. To zadziała.
Ale co?
Włóż je. Tutaj. A stanę się potworem. Ale jej nie będziemy w to mieszać.
Ale przecież według przepowiedni musicie się połączyć. To się uda?
Czy ja mam po co tu żyć? Nie tu. Chodźcie.
Okej.
Gdzie idziemy?
Do iskry świata.
Czyli...
Granicy Niflheimu i Muspelheimu. To tam powstały pierwsze światy. Nie będziecie mogli tędy przejść, nie?
Eee, Surtr?
To nadal ja. Tak jest wygodniej.
Co nas czeka przy tej iskrze świata?
Magia pierwotna. To plus twoje ostrza i moje serce powinno wystarczyć. Urosnę i będę niszczył. Spodoba wam się.
Ale co się z tobą stanie?
Nie wiem. To nie będę już ja.
Ale skąd ten... E, przemieniony ty będzie wiedział, kiedy zaatakować Asgard?
Macie róg. Nie?
No.
Więc wszystko gra?
Surtrze, czy ty tam byłeś? Na początku wszystkiego?
Tak.
Jak tam było?
Głośno. No. Oto i ona. Iskra świata.
Ale tu pięknie.
Będę tam czekał.
Idzie zbyt łatwo. Odyn wie, że mamy Gjallarhorn, że masz maskę, że po śmierci Broka ruszymy za Surtrem, by rozpętać wojnę.
Ale mamy jakiś wybór?
Nie. O tym też wie.
Prawda, kto wie, może to sam Odyn. Dobra, co tu jest?
Czekam na znak.
Okej.
Co tutaj?
A co z Sinmarą? Nie powinniśmy jej powiedzieć?
Nie. Za bardzo by cierpiała.
Bardziej niż z niewiedzy, co cię spotkało?
W miłości czasem musisz wybrać to, co rani mniej.
To wszystko nie ma sensu.
Obiecajcie, że zostawicie ją w spokoju.
Masz nasze słowo.
Surtrze, czy dźgnięcie ostrzami wystarczy, by stworzyć tego nowego ciebie?
Serce Sinmary jest zimne. Tak cudownie zimne. Twój ojciec ma teraz w tych ostrzach mój ogień. Jeśli odrobina mnie i płomienia iskry przeniknie odrobinę Sinmary, powinno się udać.
Dobrze.
No chodź.
Ostrza! Odejdź! To zaboli. A teraz zacznie się prawdziwy ból. Mój ogień, jej serce. Połącz je, a stworzysz Ragnaroka. Już czas.
Yy, Nani?
Myślisz, że ile to potrwa?
Oh shit, Walkirie.
Walkirie! Pewnie Odyn je przysłał! Ustąp! I Alfa! Uważaj, z prawej! Do ataku!
O, fuck! Hmm.
Pomóż mi! Surtrze, przydałaby się nam twoja pomoc! Wow! To było mocne! Ojcze, rusz się!
Drżyjcie! Drżyjcie!
Ojcze, pomóż!
Obdarz nas swą siłą w imię Twoje!
Za tobą, ojcze!
Teraz gincie!
Jarfa!
Oh shit. Ah! Did? Masakra.